Witam w kolejnej sesji o Acrobacie jedenaście. W tej sesji zajmiemy się, jak utworzyć plik P D F z różnych innych aplikacji. Więc gdy otwieramy Acrobata jedenaście, widzimy opcję Zadanie Utwórz plik P D F. Gdy to naciśniemy, widzimy, że możemy taki P D F utworzyć prosto z Acrobata, używając opcję Otwieranie. I tutaj wybieramy właśnie te formaty, które chcemy: PowerPoint, Excel, Word, obrazki i otwieramy to. W tym momencie Acrobat zaczyna pracować i przetwarza dany plik, plik P D F. Tutaj mam właśnie dany plik. Możemy zobaczyć, że tekst został przetworzony właśnie do formatu P D F oraz tabelka także została dodana do naszego P D F-u. Gdy przejdziemy do innych aplikacji, takich jak na przykład Microsoft Word czy Excel, to widzimy, że mamy tutaj taką zakładkę, która pokazuje nam, że możemy utworzyć dany plik właśnie w tej aplikacji, taką jak Word. Tu piszę utwórz plik P D F oraz nową opcją jest utwórz plik P D F i uruchom operację, gdyż czasami chcemy bardzo szybko utworzyć P D F i na przykład zamazać poufne informacje, których nie chcemy wstawiać do internetu. Możemy zoptymalizować zeskanowane dokumenty lub na przykład przygotować ich do rozpowszechniania. Zerknijmy, jak to właśnie działa. Otworzę może taki plik i przejdźmy tutaj właśnie do opcji utwórz plik i uruchom operację i możemy powiedzieć, że chcemy zapewnić dostęp w tym naszym pliku. Zapiszmy ten plik na przykład na pulpicie. Acrobat automatycznie wytwarza ten właśnie nasz plik i przechodzi do opcji zapewnij dostęp, gdzie możemy dodać różne inne pliki właśnie do naszego pliku, który tutaj widzimy. Na przykład dodajmy właśnie ten obrazek. Możemy dodać opis tego naszego dokumentu. Jeżeli chodzi o e, temat, to napiszemy, że to jest informacja. Autor, słowa kluczowe także tutaj są dodane. E, możemy ustawić opcję otwierania. Jeżeli chodzi o tekst, to możemy tutaj powiedzieć, żeby rozpoznał tekst za pomocą O C R, jeżeli zeskanowaliśmy taki formularz lub taki dokument i tak dalej, i tak dalej. Możemy dokładnie, e, sprawdzić, czy wszystko zostało dobrze zrobione i jeżeli jesteśmy zadowoleni, zapisujemy ten format właśnie na przykład jako P D F o mniejszej wielkości, czy jako, em, właśnie dostosowanego do naszych potrzeb.
Jak możemy inaczej wytworzyć plik P D F-a? Przejdźmy na przykład do przeglądarki Google Chrome. Przejdźmy na stronę adobe kropka p l i tu widzimy dodatkową opcję właśnie w przeglądarce takiej jak Chrome albo Firefox albo Internet Explorer. Możemy konwertować bieżącą stronę internetową na plik Adobe P D F. Widzimy, że mamy opcję konwertuj tą stronę lub ja mogę dodać stronę internetową do istniejącego pliku P D F. Jeżeli powiem konwertuj właśnie tą stronę, powiem mu proszę zapisz tą stronę i Acrobat automatycznie zamieni tą stronę właśnie w interaktywny format P D F-u, ponieważ widzimy, że tutaj mamy różne linki, że tu możemy szukać, wpisywać różnych rzeczy. Właśnie jest to nie tylko statyczny dokument, lecz przez to mamy właśnie możliwość dojścia do tych informacji, które były zawarte właśnie w tej stronie internetowej. Jest także jeszcze inna opcja, którą chcę Państwu pokazać. Jest to opcja konwertuj na Adobe P D F lub połącz pliki w programie Acrobat P D F. Konwertuj do P D F. Tu widzimy, że ten dokument został automatycznie skonwertowany na format P D F. Gdy przejdę na przykład do moich dokumentów i obrazków, które tutaj są przykładowe, mogę także powiedzieć, by te obrazki zostały automatycznie połączone w pliki właśnie w Acrobacie. Łączę te pliki i Acrobat pokazuje mi właśnie małą prezentację właśnie tych obrazków, które bardzo szybko połączyłem w jeden P D F.